Jest chłodny czwartkowy wieczór w połowie października, a gwar miasta powoli cichnie, gdy słońce znika za horyzontem. Jake Patterson postanawia zrobić niespodziankę swojej żonie, Melissie, i odebrać ją z jej cotygodniowych zajęć pilatesu. W ostatnim czasie ich małżeństwo odczuwało ciężar milczenia i dystansu, ale Jake ma nadzieję, że drobne gesty, takie jak ten, mogą na nowo rozniecić iskrę między nimi. Parkuje naprzeciwko nowoczesnego budynku ze szkła, w którym mieści się centrum fitness, zauważając migoczące światła w środku. Wysyła wiadomość do Melissy: jestem na zewnątrz. Niespodzianka! Uśmiechnięta twarz o uśmiechniętych oczach, ale mija pięć minut, a odpowiedzi brak. Zaintrygowany wysyła kolejną, lecz znów nie otrzymuje żadnej reakcji. Chłodny wieczorny wiatr sprawia, że przechodzi go dreszcz, gdy wychodzi z samochodu. Jake wchodzi do jasno oświetlonego holu siłowni, gdzie wita go przytłumiony bas dobiegający z zajęć aerobiku w głębi budynku. Recepcjonistka, młoda kobieta o promiennym uśmiechu, podnosi wzrok z nad komputera. W czym mogę pomóc? Przyszedłem odebrać moją żonę, Melissę Patterson. Może się trochę spóźnia po zajęciach pilatesu. Och, myślę, że właśnie kończą. Pokażę panu, gdzie odbywają się zajęcia. Prowadzi go korytarzem wyłożonym plakatami motywacyjnymi. Gdy zbliżają się do sali, Jake słyszy śmiech i energiczny głos wydający instrukcje. Recepcjonistka wskazuje drzwi. To tam. Odwraca się i wraca do recepcji. Jake zagląda przez małe okienko w drzwiach i czuje, jak serce zamiera mu w piersi. W środku Melissa, ubrana jedynie w sportowy stanik i legginsy, śmieje się, podczas gdy jej nogi są szeroko rozciągane przez gumę oporową, którą trzyma wysoki, umięśniony trener zdecydowanie za blisko, by można to było uznać za profesjonalne. Jake'owi krew zaczyna wrzeć. Trener nachyla się niebezpiecznie blisko, a jego dłoń spoczywa w miejscu, które przekracza granicę czysto zawodowego kontaktu. Burza emocji szaleje w głowie Jake'a. Gniew. Zdrada. Niedowierzanie. Otwiera drzwi, a odgłos jego wejścia ginie wśród głośnej muzyki. Melissa podnosi wzrok, a jej oczy rozszerzają się w szoku. Trener, złapany na gorącym uczynku, obraca się, widząc intruza. W sali zapada cisza, a muzyka staje się ironicznym tłem dla tej sceny. Jake? Co, co ty tu robisz? Jąka się Melissa, szybko zdejmując gumę oporową. Przyjechałem odebrać moją żonę, odpowiada Jake chłodno, jego głos jest twardy jak stal. Wygląda na to, że trafiłem w idealnym momencie. Trener podchodzi o krok bliżej, wyciągając rękę w uspokajającym geście. Słuchaj, stary, to nie jest. Jake ignoruje go, mijając go bez słowa.
Daruj sobie. Wracamy do domu, Melissa. Podróż do domu przebiega w milczeniu ciężkim, pełnym napięcia, jak nierozwiązany konflikt wiszący w powietrzu. Jake siedzi za kierownicą, a jego umysł wiruje między wspomnieniami a nową, bolesną rzeczywistością. Melissa próbuje mówić, łzy spływają po jej twarzy, ale on ledwo ją słyszy. Już układa plan. Plan, który przywróci mu godność. Plan, który sprawi, że ta zdrada będzie kosztowała Melissę tyle samo, ile kosztowała jego. Gdy wchodzą do domu, Jake nie ma już żadnych wątpliwości. Chce rozwodu. Melissa wstrzymuje oddech. Jake, proszę. Ale jego uszy są głuche na jej błagania. Zaufanie zostało złamane. Szkody są nieodwracalne. Tej nocy Jake śpi w pokoju gościnnym, ale jego umysł nie zna odpoczynku. Nie myśli już o ratowaniu ich małżeństwa. Myśli o tym, jak sprawić, by Melissa zapłaciła. Jak zamknąć ten rozdział w sposób, który będzie równie precyzyjny, co bolesny. I zanim nadejdzie świt, jego plan będzie gotowy. Pierwsze promienie świtu przebijają się przez okno pokoju gościnnego, rzucając blade światło na nieruchomą sylwetkę Jake'a. Nie spał dobrze. Nie spał wcale. Podnosi się powoli, a jego ruchy są spokojne, niemal mechaniczne. Wchodzi pod prysznic, ubiera się i schodzi na dół. Jego plan nabrał kształtu, dziś jest dzień, w którym zacznie go realizować. Melissa krąży po kuchni, co chwilę zerkając na zegar i na zamknięte drzwi pokoju gościnnego. Jej serce zaciska się boleśnie w piersi. Może jeszcze nie wszystko stracone. Ale kiedy słyszy odgłos kroków Jake'a, a potem widzi go stojącego w progu z kluczykami do samochodu w dłoni, jej nadzieja rozpływa się jak poranna mgła. Jake, proszę, możemy porozmawiać? Jej głos drży, a ręce ściskają brzeg kuchennego blatu. Jake patrzy na nią beznamiętnie. Rozmawialiśmy wczoraj. Idę do prawnika. Jego ton jest płaski, oderwany od emocji. Melissa robi krok w jego stronę. Ale możemy to naprawić. Nie ma czego naprawiać. Jego głos tnie jak nóż. Drzwi zamykają się za nim z głuchym echem. Melissa osuwa się na krzesło, zakrywając twarz dłońmi. Wie, że straciła Jake'a. Ale jeszcze nie rozumie, że straci o wiele więcej. Jake prowadzi prosto do biura najlepszego prawnika rozwodowego w mieście. Myśli kłębią mu się w głowie, ale każda z nich prowadzi do tego samego wniosku, musi działać szybko i skutecznie.
W recepcji wita go profesjonalne skinienie głowy, a kilka minut później siedzi w przestronnym, nowoczesnym biurze naprzeciwko doświadczonego adwokata. Co możemy zrobić, żeby zakończyć to jak najszybciej? Pyta Jake, nie tracąc czasu na uprzejmości. Prawnik, starszy mężczyzna o przenikliwym spojrzeniu, uważnie słucha jego opowieści. Okoliczności pozwalają nam przyspieszyć proces. Ale zanim podejmiemy kroki prawne, zastanów się nad podziałem majątku. Chcesz się dzielić? Chcę to załatwić czysto i szybko. I nie zamierzam dać jej ani centa więcej, niż wymaga prawo. W głosie Jake'a słychać gorycz, która wyryła się w jego sercu. Prawnik kiwa głową. W porządku. Przygotuję dokumenty. Możemy nadać temu bieg jeszcze dzisiaj. Jake wychodzi z biura z uczuciem, jakby zrzucił z siebie część ciężaru. Nie dzięki pojednaniu, ale dzięki kontroli. Kiedy wraca do domu, wita go przytłaczająca cisza. Wchodzi do sypialni tej samej, którą kiedyś dzielił z Melissą i znajduje ją pakującą swoje rzeczy. Ich spojrzenia się spotykają. Jego chłodne i pozbawione emocji. Jej pełne bólu i gniewu. Gdzie zamierzasz się zatrzymać? Pyta Jake, ale w jego głosie nie ma troski. Jest tylko ciekawość. Melissa zaciąga suwak torby z wyzywającą siłą. To już nie twoja sprawa. Dobrze. Chwyta kolejną bluzkę, upycha ją w walizce, ale jej ręce drżą. Jutro mnie już tu nie będzie. Możesz wziąć wszystko, co chcesz z tego domu. Jake skinął głową. Widząc jej porażkę, czuje satysfakcję. Ale to nie radość, na którą liczył. To tylko pusty triumf, cień prawdziwego zwycięstwa. Wieczorem Jake siada sam w swoim salonie, otoczony ciszą, której kiedyś się obawiał, a teraz ją przyjmuje. Sięga po telefon i zaczyna pisać e-maila. Nie jest bezpośredni, to tylko subtelna sugestia. Krótka wiadomość do znajomych, wskazująca, dlaczego ich małżeństwo się rozpadło, ale pozostawiająca wystarczająco dużo miejsca na spekulacje. Nie musi mówić wprost. Ludzie sami dołożą brakujące elementy. Wysyła wiadomość. Patrzy na ekran, którego blask rozjaśnia ciemność w pokoju. Pierwszy ruch w jego planie zemsty został wykonany. Nie tylko prawnie. Społecznie. Zainicjował lawinę, która wkrótce zniszczy wszystko, co Melissa zbudowała. Ale gdy siedzi w otulającej go ciszy, zastanawia się, czy ta ścieżka rzeczywiście przyniesie mu ukojenie. Czy może tylko przedłuży ich wspólną agonię?
Słońce powoli chowa się za horyzontem, rzucając długie cienie na miasto, gdy Jake siedzi w małym, przyciemnionym barze w centrum. W dłoni trzyma szklankę whisky, ale nie przyszedł tu dla alkoholu. Przyszedł na spotkanie, które miało przyspieszyć jego plan. Po drugiej stronie stolika siedzi Klaudia, stara znajoma z czasów studiów, a obecnie jedna z bardziej wpływowych osób w lokalnym środowisku biznesowym. Jej sieć kontaktów jest szeroka, a jej słowo znaczące. Dziś Jake zamierza to wykorzystać. Jake, minęło tyle czasu, mówi Klaudia z lekkim uśmiechem, przyglądając się mu badawczo. Wyglądasz, jakbyś dźwigał cały świat na swoich barkach. Jake upija łyk whisky. Tak właśnie się czuję. Sprawy z Melissą przybrały zły obrót. Klaudia pochyla się lekko, jej zainteresowanie rośnie. O? Myślałam, że byliście solidną parą. Też tak myślałem. Aż znalazłem ją w objęciach jej instruktora pilatesu. Gorzkość w jego głosie przecina powietrze między nimi. Klaudia unosi brwi, szok maluje się na jej twarzy. Żartujesz. Melissę? Nie pasuje mi do niej coś takiego. To samo myślałem, Jake krzyżuje ramiona. Ale widziałem to na własne oczy. Dlatego się rozwodzimy. Ale to jeszcze nie koniec. Klaudia wpatruje się w niego uważnie. Chcesz, żeby to się rozeszło? Jake kiwa głową. Dokładnie. Wysłałem już pierwsze e-maile do wspólnych znajomych. Subtelne sugestie, wystarczające, by ludzie zaczęli zadawać pytania. Ale chcę czegoś większego. Czegoś, co sprawi, że jej reputacja naprawdę ucierpi. Klaudia opiera się o stół, zastanawiając się. Jake, wiesz, że mam wpływy. Ale czy naprawdę chcesz iść tą drogą? Czy rozwód to niewystarczająca kara? Jake wpatruje się w nią zimnym, zdecydowanym spojrzeniem. Nie chodzi o zemstę, kłamie gładko. Chodzi o odpowiedzialność. Ludzie powinni wiedzieć, jaka jest naprawdę. Przez chwilę Klaudia się nie odzywa, a potem wzdycha i sięga po telefon. Dobrze. Nie angażuję się w prywatne konflikty, ale ufam twojej ocenie. Zrobię kilka delikatnych wpisów. Wystarczających, by wzbudzić zainteresowanie. Dziękuję, Klaudia. Jake obserwuje, jak jej palce szybko stukają w ekran. Lawina ruszyła. Gdy Jake wraca do domu, miasto przesuwa się za oknami samochodu w rozmytych światłach. Czuje, że jego plan nabiera tempa. Siedząc przy biurku, otwiera komputer i sprawdza odpowiedzi na swoje e-maile. Szok? Współczucie. Nawet kilka wiadomości otwarcie potępiających Melissę, chociaż ludzie nie znają całej historii. Jake czuje ukłucie wyrzutów sumienia.
Ale szybko je tłumi. Zdrada wymaga konsekwencji. Następnego ranka zaczynają pojawiać się pierwsze efekty wpływu Claudii. Media społecznościowe delikatnie wrą od plotek. Nie ma otwartych oskarżeń, ale ludzie zaczynają zadawać pytania. Charakter Melissy, jej uczciwość zawodowa, wszystko zostaje poddane wątpliwości. Jake patrzy na to z dystansu, emocjonalnie odłączony. Telefon dzwoni. To jego prawnik. Melissa zgodziła się na warunki rozwodu, mówi sucho. Bardziej z desperacji, by uniknąć dalszego upokorzenia, niż z chęci dojścia do porozumienia. Dobrze. Upewnij się, że dostaje tylko absolutne minimum. Nie zasługuje na więcej. Zajmę się tym. Jake odkłada telefon i przez chwilę siedzi w ciszy. Jego plan działa. Ale coś w nim czuje, że prawdziwa satysfakcja nadal mu umyka. Miasto spowija gęsta mgła, odbijając burzę myśli, która szaleje w głowie Jake'a. Minione tygodnie go zmieniły, każdy etap jego planu uczynił go twardszym, bardziej wyrachowanym. Z rozwodem sfinalizowanym i reputacją Melissy zrujnowaną, pozostał już tylko jeden ostatni ruch. Taki, po którym nie będzie odwrotu. Wczesnym wieczorem Jake czeka przed popularną restauracją. Wie, że Melissa ma tu spotkać się ze swoją siostrą, szukając u niej pocieszenia. Gdy pojawia się w drzwiach, niczego nieświadoma, Jake czuje znajome ukłucie goryczy. Melissa! Woła, wychodząc z cienia. Melissa odwraca się gwałtownie, jej twarz błędnie, a oczy rozszerzają się w szoku. Jake? Co ty tu robisz? Pomyślałem, że powinniśmy odpowiednio zakończyć tę sprawę. Jego ton jest lodowaty, wyrachowany. Melissa zawahała się, ale w końcu skinęła głową i poprowadziła go do stolika na uboczu. Wokół nich brzęczą rozmowy, ale ich świat stał się nagle odizolowany od reszty. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony, mówi cicho Melissa, jej głos pełen napięcia. Zniszczyłeś wszystko. Moje relacje, moją pracę. To tylko to, na co zasłużyłaś, odpowiada Jake ostrym tonem. Ale powinnaś wiedzieć coś jeszcze. Prawdziwy powód tego wszystkiego. Melissa unosi brwi, w jej oczach miesza się dezorientacja i strach. Co masz na myśli? Jake pochyla się lekko nad stołem, gotowy ujawnić ostatnią część swojego planu. Nie było żadnego romansu, Melissa. Cała ta scena na siłowni została ustawiona. Twój trener był w to zamieszany.
Słowa zawisły w powietrzu, a ich ciężar uderzył Melissę jak cios. Że co? Jej głos jest ledwo słyszalnym szeptem. Zapłaciłem mu. Chciałem sprawdzić, jak zareagujesz. Chciałem zobaczyć, czy będziesz walczyć o nas, czy po prostu pozwolisz temu odejść. I zawiodłaś na całej linii. Twarz Melissy zmienia się w maskę bólu. Ty. Ty mnie wystawiłeś. A ty nie próbowałaś nawet walczyć. Odgłos odsuwanego krzesła rozbrzmiewa w restauracji, gdy Melissa gwałtownie wstaje. Jesteś potworem, Jake. Jej głos drży. Myślałam, że cię kocham. Odwraca się i wychodzi, zostawiając go przy stoliku, samotnego, wśród chaosu, który sam stworzył. Dni zamieniają się w tygodnie, a konsekwencje jego ostatniego zagrania rozlewają się jak fala. Przyjaciele, którzy wcześniej go wspierali, teraz patrzą na niego z obrzydzeniem. Jego kariera cierpi, gdy jego pragnienie zemsty staje się publiczną tajemnicą. Plotki rozchodzą się jak pożar, ale tym razem to Jake staje się ich celem. Kiedyś chciał ukarać Melissę. Teraz to on jest przykładem tego, jak daleko można się posunąć, by udowodnić swoją rację. Siedzi w swoim pustym domu, otoczony ciszą, która kiedyś dawała mu siłę. Teraz jest tylko przypomnieniem tego, co stracił. Melissa odbudowuje swoje życie daleko od niego. On pozostaje uwięziony w świecie, który sam sobie stworzył zimnym, samotnym, bez celu. Ostatecznie największym kłamstwem nie była zdrada. Tylko iluzja, że zemsta może przynieść ukojenie.